Co do migracji, Polska przyjęła już ponad milion uchodźców z Ukrainy. Nikt nie zmusi nas, żeby przyjmowała uchodźców czy migrantów wbrew naszej woli. Kłopot tylko w tym, że przyjmuje. I to nie Bruksela nam ich wysyła, ale Nowogrodzka. Bo to właśnie za rządów tej ekipy, przez ten mur na granicy, którego sensowności nikt nie kwestionuje, przenika, jak się okazuje, 20 tysięcy nielegalnych migrantów w ciągu tylko tego roku. Ilu ludziom sprzedano wizy, tego też do dziś nie wiemy. Polska granica ma być nienaruszalna i święta. Dziś granicę chroni się nie tylko cegłą, ale też elektroniką. A pan Kaczyński powinien nam odpowiedzieć nie tylko na pytanie, co zrobić, żeby Syryjczyków było w Polsce mniej, ale co zrobić, żeby wreszcie było tu więcej Polaków. Wiek emerytalny pozostanie na tym samym poziomie, a my sprawimy, że ci, którzy chcą pracować dłużej, będą mogli to robić. Będzie cały system zachęt, który będzie specjalnie dla nich stworzony. Na przykład składka rentowa będzie zaliczana jako składka emerytalna i to sprawi, że świadczenie będzie wyższe. Często w tym kontekście pada pytanie, czy Polacy będą musieli pracować aż do śmierci. Ale dlaczego nikt nie zadaje pytania, albo za rzadko je zadaje, dlaczego dzisiaj do śmierci muszą czasem stać w kolejkach do lekarza? Średni czas oczekiwania na wizytę u lekarza, nie tylko seniorów, to pół roku. W Katowicach, skąd kandyduje pan premier, oczekiwanie do neurologa dziecięcego wiąże się z czekaniem do Wigilii, tylko że przyszłego roku. Trzecia droga oferuje dwie proste gwarancje w tej sprawie. Po pierwsze, jeżeli nie dostaniesz się do lekarza na NFZ w 60 dni, to państwo zwróci ci za wizytę prywatną. Po drugie, przeznaczymy 7% na ochronę zdrowia, tak żeby oddłużyć szpitale, dać podwyżki pielęgniarkom i zapewnić nam wszystkim, w tym seniorom, pełne bezpieczeństwo. Drodzy Państwo, my bardzo szanujemy wasze pieniądze, bo wiemy, z jakim wysiłkiem je zarabiacie. I to nie jest żadne konfetti, żeby jakikolwiek rząd miał je rozrzucać z helikoptera. Dlatego mówimy bardzo jasno i wyraźnie nie rozdawnictwu. Nikt nie zlikwiduje 500+. Nikt nie zlikwiduje 13. emerytury. Bądźcie spokojni. Ale jeżeli mówimy o tych kolejnych podwyżkach, o te kolejne 300 zł, to pozwólcie, że najpierw sprawdzimy, czy oni wam nie próbują dać z waszych albo z pożyczek, które zaciągną na wasze dzieci. My zamiast rozdawać na ślepo, również tym, którzy lubią jazdę na gapę, wolimy inwestować. Dlatego wydamy 3 miliardy złotych od razu na 100 tysięcy miejsc w polskich żłobkach. To 1/3 tego, co dzisiaj rząd wydaje za pilnowanie przez tłuste pisowskie koty łąki pod lotnisko w Baranowie. I druga rzecz, zainwestujemy 6% PKB w szkołę z ciepłym posiłkiem, psychologiem, bez prac domowych i z odchudzoną podstawą programową. Powtórzę, to wasze pieniądze, a nie konfeti polityków.
Ciekawe, jaki wazon polski rząd otrzymał za sprzedaż naszego klejnotu w koronie. Mówię o Lotosie, Arabom i Węgrom. Nie wolno prywatyzować strategicznych spółek, a oni dokładnie to zrobili, ale przecież prywatyzacja to nie tylko tego rodzaju zachowania, to również na przykład przejęcie w zasadzie na własność przez partię polityczną takich firm jak Orlen, Tauron, Enea i innych. Do wszystkich tych partyjnych tłustych kotów, które dzisiaj tam zasiadają, sponsorując kampanię wyborczą PiSu, mam jedno proste przesłanie. Pakujcie kuwety. Pakujcie kuwety, bo za następnego demokratycznego rządu ani w Orlenie, ani w innych spółkach nie będzie ludzi Tuska, nie będzie ludzi Kaczyńskiego, nie będzie ludzi Hołowni, tylko fachowcy, którzy wiedzą, co zrobić, żeby pompy się nie popsuły. A prywatyzacja lasów już zostały sprywatyzowane przez partię pana Ziobro, która wyciąga stamtąd pieniądze na różnego rodzaju hece polityczne. Lasy trzeba chronić. 20% najcenniejszych drzewostanów wyłączyć z wyrębu. Trzecia droga, przyszły demokratyczny rząd to gwarancja, że żaden żołdak Putina nie wejdzie ani na metr za polską granicę, nie wejdzie na terytorium wschodniej Polski. A żaden agent Putina, żaden Orban ani Salvini nie będzie ucztował z polskim premierem w warszawskich Łazienkach. Patrzcie na lekcję, jaką nam dzisiaj daje Bliski Wschód. Słabość wewnętrzna prowokuje zewnętrzną agresję. Ten niemądry spór, który wywołał premier Izraela o praworządność, o sądy, doprowadził do słabości wewnętrznej kraju, a nieprzyjaciel tylko na to czekał. My naprawdę mamy dość wrogów na zewnątrz, żeby szukać ich sobie wewnątrz. Panie Morawiecki, dzisiaj wróg jest na zewnątrz Polski, a Polakom należy się pojednanie. Natomiast polskim siłom zbrojnym należy się nowoczesny sprzęt. Trzecia droga gwarantuje, że 50% wydatków na obronność zostanie w kraju oraz to, że rozdzielimy partię od munduru, a żaden żołnierz i funkcjonariusz nie będzie już musiał ryzykować życia na partyjnym pikniku. Tak, wynosi 2,8%, a w takim Szydłowcu na przykład wynosi 25%. I z tym też coś trzeba zrobić. Pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić, to sprowadzić do Polski inwestycje. Głos oddany na PiS to głos za tym, żeby do Polski nie trafił ani jedno euro z setek milionów i z miliardów złotych, które czekają na nas w Brukseli. Te pieniądze pomogłyby stworzyć dzisiaj nowe miejsca pracy w Polsce, zmniejszyć bezrobocie. Dzisiaj potrzebujemy też, i to bardzo potrzebujemy, innego podejścia do polskich firm, których 100 tysięcy zamknęło się w tym roku. My, Trzecia Droga, Polska 2050 i PSL proponujemy wakacje ZUS-owskie dla przedsiębiorców, VAT tylko od zapłaconej faktury, powrót do składki zdrowotnej sprzed Polskiego Ładu. Uwolnimy też handel w dwie niedziele w miesiącu, po to, żeby pobudzić polski handel i polską gospodarkę, a pracujący tego dnia dostaną oczywiście odpowiedni dodatek albo ekstra dzień wolny, żeby mogli wypocząć z rodziną.
Rzeczywiście sprawdzeni w lokalnym działaniu w koalicji z PiS-em, choćby na Dolnym Śląsku. Nie macie państwo takiego wrażenia, jak oglądacie tę debatę, że to jest trochę tak jak w tym dowcipie o dziadku, któremu ktoś powiedział: dziadku, wojna się 20 lat temu skończyła. Tak? To po co ja te pociągi tak wysadzam i wysadzam? Słuchajcie, oni tak mogą, on tak może jeszcze 8 lat. 8 lat będzie nam opowiadał, co Tusk mu zrobił 15 lat temu, a nadal nie będziemy mieli w Polsce tego, co powinniśmy mieć już dawno. In vitro refundowanego dla wszystkich, bezpiecznej szkoły dla naszych dzieci, opłacalnego rolnictwa, niskich rachunków za zieloną energię, a przede wszystkim tego, co nasz rząd gwarantuje tuż po wyborach, pojednania narodowego. Jeszcze raz przypomnę, nasz wróg jest na zewnątrz, nie wewnątrz. Ja poszedłem do polityki nie po to, żeby kimś zostać, ale po to, żeby coś zrobić, żeby zrobić lepszy świat dla moich córek. Z Władkiem Kosiniakiem-Kamyszem pokazaliśmy, że nawet w polskiej polityce współpraca jest możliwa. Dlatego dziś mówimy, chodźcie z nami trzecią drogą. Trzecia droga albo trzecia kadencja PiSu.